Pomorze to jeden z symboli nowoczesności naszego kraju. To dynamicznie rozwijający się region, którego sercem jest Trójmiasto. Gdańsk, Gdynia i Sopot. Trzy niesamowite miasta, każde ze swoją unikatową tożsamością. To tu wielki biznes, świetna edukacja, wspaniała historia, zapierająca dech przyroda i niezwykła pasja łączą się w jedną całość i stanowią o sile regionu. Pomorze i Trójmiasto są oknem na świat dla Polski i miejscem, które swoją atrakcyjnością przyciąga największe światowe firmy. Dzięki współpracy marszałka województwa pomorskiego oraz prezydentów Gdańska, Gdyni i Sopotu na naszych oczach tworzy się wspaniała historia. Powstaje Airport City Gdańsk, najlepiej skomunikowane ze światem miejsce na Pomorzu. Jedyna taka destynacja w Polsce dla światowego biznesu. Airport City Gdańsk to nowoczesna inwestycja komercyjna położona w bezpośrednim sąsiedztwie portu lotniczego Gdańsk imienia Lecha Wałęsy. To stąd realizowanych jest coraz więcej połączeń do kolejnych miast w Europie. Co więcej, kompleks biurowy Airport City Gdańsk posiada szybkie połączenia drogowe z obwodnicą Trójmiasta i kluczową autostradą A1, doskonałe połączenia w ramach komunikacji miejskiej, a do tego bezpośredni dostęp do Pomorskiej Kolei Metropolitalnej. W tym najlepiej skomunikowanym ze światem miejscu na Pomorzu powstaje właśnie kompleks 7 budynków o charakterze biurowym, łączącym funkcje usługowe, gastronomiczne i hotelowe. Nazwy biurowców nawiązują do alfabetu lotniczego, a pierwszy z budowanych obiektów to Alfa. Będzie miał 6 pięter oraz 2 kondygnacje podziemne i, co ważne, zaoferuje prawie 200 miejsc parkingowych. Powierzchnia Alfy wyniesie 8,5 tysiąca metrów kwadratowych, a pierwszy z lotniczych biurowców ma zostać oddany do użytkowania w 2021 roku. Na terenie kompleksu Airport City Gdańsk znajdą się stacje ładowania pojazdów elektrycznych oraz strefy sportu i rekreacji. Powstaną też ścieżki kulturoznawcze i gastronomiczne. Port Lotniczy Gdańsk, który jest inwestorem, stawia również na zieleń, stąd oprócz drzew będą tu ozdobne rośliny i zielone tarasy widokowe. Bo biznes potrzebuje odpowiedniego klimatu, potrzebuje odpowiedniego miejsca. Tym miejscem jest Airport City Gdańsk, New Business Destination. Inwestycja jest finansowana z obligacji emitowanych przez Port Lotniczy Gdańsk przy udziale banku PKO SA i ze środków własnych spółki. Generalnym wykonawcą jest Hochtief Polska, a za komercjalizację odpowiada jeden ze światowych liderów sprzedaży powierzchni biurowych, firma JLL.